Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak jak was prosiłem, pod ostatnim odcinkiem dobiliście ponad 75 łapeczek w zaledwie 2 dni. A więc co, no dzisiaj kolejny odcinek. No i pewnie się już domyślacie z tytułu, będzie to właśnie z wykotu tej samiczki oraz z zakocenia znowu tej samiczki. No niestety ta samiczka nam się nie okociła. No i próbowałem ją wczoraj dopuścić do samca. No to raz się przewinął. Było to wieczorem, więc raz się przewinął. No i dzisiaj sobie znowu ją puścimy. A tymczasem co? Myślę, że przejdziemy sobie do pokazania tych maluchów. Szczerze mówiąc, od wykotu, czyli 4 października nie sprawdzałem gniazda. Nie wiem, jak to tam może być, bo było naprawdę strasznie zimno. Teraz też jest trochę zimno, więc postaram się to zrobić w miarę szybko. A więc co, już bez tego dłuższego gadania ja nacieram sobie ręce samicą i widzimy się już przy młodych. No i dobra, samica już jest odsadzona, ręce mam natarte, a więc możemy przejść do pokazania maluchów. Jak widzicie, puchu trochę jest, trochę jakiejś tam słomy sobie nawaliła na nich. O, nawet brudną ściółkę na nie nawaliła. No nie za dobrze, nie za dobrze. O, ale już widać maluszki. Zobaczymy sobie, ile ich tam jest w tym gnieździe. Powinno być chyba 9, z tego co kojarzę. No bo niestety jednego przy wykocie zmarnowała. Był przegryziony w pół. Już mamy 3. Tutaj jest 4, 5. Szósty. Siódmy maluszek. Ten jakiś taki chudy. Ósmy. I jest ostatni, czyli dziewiąty. Parę jest tu chudszych, ten jest chyba najgrubszy. Jak widzicie, wszystkie maluchy są w miarę żwawe, więc to też tam jest jakiś plus. No i co, myślę, że chyba pochowam zaraz szybko, bo zobaczcie, jak naprawdę chcą iść gdzieś do ciepłego, bo jest naprawdę bardzo zimno. Więc nie będziemy ich tutaj chłodzić. Niech się grzeją tam w gniazdku.
Dobra, przykryjemy sobie tak, samica je na pewno znajdzie, bo jak widzieliście, gniazdo samo było tak przykryte przez samicę. A więc co, zobaczyliście 9 maluchów, to teraz sobie przejdziemy do dopuszczania samicy srokacza. No i jak widzicie, puchu jest tu wszędzie pełno, już od ponad jakichś 2 tygodni. Samica żadnych znaków nie daje, że jest kotna. Pod brzuchem żadnych gruzów nie czuć. Daje się normalnie samcowi pokryć. Więc zobaczymy sobie jeszcze ją dzisiaj, puścimy drugi raz. Zobaczymy, co ona wykombinuje. Mam nadzieję, że się da jeszcze raz z raz co najmniej pokryć do tego samczyka. A więc co, ja przesadzam samicę i zaraz się widzimy. Dobra, króliki, <clears throat> samica już jest u samca. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i jak na razie niestety nic. No ale jak widzicie, samica jest całkiem spokojna. Nie ma zamiarów nawet uciekać samcowi. Więc zobaczymy, co będzie później. No, spadaj tam. No nie gryź tej samiczki. No i jak widzicie, samiec tylko ją gryzie. No ale mam nadzieję, że się jeszcze raz skoczy. Samiczka unosi się, więc No dobra, ja już będę kończył, ze względu, że film zrobi się strasznie długi, a niezbyt ciekawy. Więc ja jeszcze sobie parę razy ją dopuszczę. I myślę, że potem jak będę przerabiał film, to napiszę wam, czy samiczka się jeszcze raz dała dopuścić, czy też nie. A więc co, myślę, że teraz bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. No i następnym razem kolejny będzie odcinek, jeżeli dobijecie 75 łapeczek. Prawdopodobnie będzie to z codziennych obowiązków już w jesień, czyli tam bez innych różnych dodatków czy coś takiego. A więc co? No dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć!